Dla przetrwania niepodległości obu naszych państw współpraca polsko-ukraińska jest niezbędna. Natomiast ona została w istotny sposób skomplikowana przez fatalną politykę Zełenskiego po 23 roku. Moim zdaniem z inspiracji Niemiec i ekipy Bidena, którym trudno się było oprzeć, będąc wtedy u władzy w Kijowie. Fatalne błędy popełnione przez ekipę ukraińską skutkują w oczywisty sposób obniżeniem skali poparcia polskiej opinii publicznej dla jakiejkolwiek polityki współpracy z Ukrainą, właśnie w poczuciu tej niewdzięczności czarnej wręcz. W związku z czym polityczna konieczność odbudowania politycznej zdolności polskiego rządu, jakiegokolwiek, do utrzymania czy wręcz rozwinięcia tej współpracy wymaga zmiany ekipy w Kijowie. Ja myślę, że ta zmiana nastąpi po wojnie na Ukrainie. Myślę, że w życiu politycznym tego państwa istotną rolę będą odgrywali weterani, frontowcy, którzy ponosili ofiary na rzecz niepodległości i oni wymienią obecną ekipę. W tych kręgach trzeba budować wpływy i liczyć na to, że w przyszłości zaowocuje to rozsądniejszą skalą współpracy, z większą dozą zaufania.